Świętokrzyski Kongres Energii coraz bliżej, ale również dzisiaj w naszej rozmowie porozmawiamy o e-commerce. Dominik Feldman, witam serdecznie słuchacze Radia Rekord Świętokrzyskie. Witam również widzów na naszym YouTubie, na naszym portalu Świętokrzyskie co za dzień i na naszym Facebooku Radio Rekord Świętokrzyskie. Witam również naszych gości, naszych gości, którymi dzisiaj są pani Ewa Kapel-Śniowska z Regionalnego Biura Handlowego w Kielcach, Polska Agencja Inwestycji i Handlu S A.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witamy również bardzo serdecznie pana Tomasza Króla z Agencji Rozwoju Przemysłu S A. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i jak już rozpoczęliśmy przedstawienie od pani Ewy, no to pozwólcie wy, drodzy słuchacze i widzowie, że zaczniemy właśnie od wspomnianego e-commerce, bo na koniec zostawimy sobie tą wisienkę na torcie jako ten Świętokrzyski Kongres Energii. Natomiast o samym e-commerce proszę naszym słuchaczom tak dość prosto, konkretnie wytłumaczyć, czym jest ten system e-commerce.
Myślę, że słuchacze doskonale wiedzą, bo z tego korzystają. To jest zakup albo sprzedaż, akurat w tym naszym przypadku przez internet. I dóbr, czyli towarów, produktów i usług.
Czyli to nie jest nic skomplikowanego, to, że tak brzmi, e, troszeczkę zachodem tutaj zalatuje, to wcale nie jest tak, że nikt z tego nie korzysta, bo tak naprawdę wszyscy z tego korzystamy.
Myślę, że większość w tej chwili ludzi korzysta z, właśnie z zakupów przez internet, bo jest to wygodne, nie trzeba z domu wychodzić, można to wykonać. Ale jakby ja bym się bardziej skupiła na tym elemencie niezakupowym, tylko sprzedażowym, czyli e-commerce jako narzędzie do sprzedaży, sprzedaży i w kraju, ale również za granicą, prostej sprzedaży i wejścia na rynki zagraniczne, czyli jak naprawdę siedzimy w domu i y, działamy globalnie.
Z racji tego, że jest pani tutaj przedstawicielką P A I H u, proszę naszym słuchaczom zdradzić, jaką rolę tutaj P A I H pomiędzy tym wszystkim odgrywa.
P A I H generalnie jest instytucją wsparcia biznesu działającą globalnie, która specjalizuje się w doradztwie eksportowym i inwestycyjnym. W tej części eksportowej doradzamy zarówno jak skutecznie wejść na rynek, czyli przedstawiamy modele wejścia na rynek, ale również informujemy na temat barier, na temat wymagań na danych rynkach, potrzeb klientów i wielu, wielu innych rzeczy, czyli na przykład polecamy potencjalnych partnerów, weryfikujemy obecnych partnerów i tak dalej. A jednym ze skuteczniejszych sposobów wejścia na rynki zagraniczne, takich, które w bardzo prosty sposób można sobie samemu, będąc nawet mikrofirmą, zrealizować, jest właśnie wejście na rynki zagraniczne za pomocą platform sprzedażowych, czyli tak zwany e-eksport. Przez jedno konto na przykład na Amazonie można wejść na sto pięćdziesiąt rynków. W bardzo prosty sposób przetestować swój produkt, w sensie takim, czy ono ma, czy on ma szansę wejścia na ten rynek, w jaki, jakie są wymagania albo oczekiwania klientów z poszczególnych rynków co do danego produktu czy danej usługi. No i w zasadzie mówię, korzystając z usług takich platform jak Amazon, można też e, nie posiadając jakiejś wybitnie rozbudowanej bazy logistycznej czy magazynowej, sprzedawać swoje produkty czy sprzedawać usługi właśnie wykorzystując Amazon. Na ten moment, ponieważ polska gospodarka jest w bardzo mocnym zakresie od kilku lat, w zasadzie od dekady napędzana przez eksport, bo wzrost eksportu średnioroczny od dwa tysiące czternastego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to jest mniej więcej siedem przecinek osiem procent, czyli dość duży. W dwudziestym czwartym, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ten eksport to było ponad trzysta pięćdziesiąt jeden miliardów euro, a ten dynamiczny rozwój właśnie platform takich jak Amazon, który był partnerem ostatnio organizowanego czy współorganizowanego przez, przeze mnie, czy przez P A I H i Krajową Izbę Gospodarczą, tutaj z partnerami lokalnymi szkolenie. Sam Amazon publikuje dane z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mówiące, że polskie małe i średnie przedsiębiorstwa eksportowały, wyeksportowały towarów na około pięć przecinek jeden miliarda złotych w zeszłym roku, gdzie około siedemdziesiąt sztuk produktów na minutę było sprzedawanych z wykorzystaniem właśnie Amazona. A najciekawsze z tego jest to, że to nie dotyczy przede wszystkim dużych ośrodków czy dużych firm, ale dotyczy ta sprzedaż w pięćdziesięciu pięciu procentach firm z małych miejscowości i z obszarów wiejskich. Więc bardzo prosto, bez dużych nakładów finansowych, korzystając z tych narzędzi, które dają platformy właśnie takie sprzedażowe jak Amazon, ale można też wykorzystać inne, no, typu Allegro, typu eBay. Są też takie lokalne platformy typu Marketplace w Empiku na przykład, czy inne. Wyjść na rynki globalne, wykorzystując ofertę platform też w zakresie na przykład logistyki, co bardzo ułatwia i przyspiesza ten proces. Poza tym można sobie bardzo dobrze robić promocję, wykorzystując narzędzia sztucznej inteligencji, które są oferowane przez te platformy. Mówię, zacząć działać globalnie, na rynkach globalnych. Nie trzeba być dużą firmą, nie trzeba być gigantem. Można mieszkać sobie spokojnie w zgodzie z naturą w małej miejscowości i być dużym, znaczy rosnącym eksporterem, tak? Także to jest genialny sposób na bardzo szybkie wejście na rynki zagraniczne, a przede wszystkim skuteczne i dające duże przychody. Ja tylko może jeszcze wspomnę, że około trzynastu tysięcy miejsc pracy powstało w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku właśnie stworzone przez polskie małe i średnie przedsiębiorstwa z Amazona, które eksportowały. I spośród całej listy M S P, które wykorzystują tą platformę Amazon, dziewięćdziesiąt procent eksportuje i rozszerza te działania na różne rynki eksportowe. Więc najprostszy sposób, żeby wejść na eksport, bo eksport przeważnie przeraża, tak?
Tomek się zgodzi na pewno ze mną, że ludzie w niektórych miejscowościach, mając naprawdę fajne produkty i fajne, fajne usługi, jak się mówi o eksporcie, to widać przerażenie w oczach. A tutaj bardzo prosty sposób.
Mhm.
Mówię, bez wyjścia z domu, na takich szkoleniach, jak teraz żeśmy organizowali, byli eksperci, którzy tłumaczą krok po kroku, co trzeba zrobić, jak wykorzystać te narzędzia i te instrumenty, które dostarcza, których dostarcza dana platforma. Albo można też iść na szkolenia z zakresu A I, czyli sztucznej inteligencji, i samemu sobie jakoś poradzić. Teraz można w zasadzie zrobić wszystko, wykorzystując nowoczesne technologie, które zresztą będą bardzo mocno wchodziły i będą rozwijane w tej działce właśnie e-sprzedaży, e-eksportu, ale nie tylko, bo myślę, że w, w codziennym życiu będziemy też, też to mieli. To w zasadzie tylko korzystać i nie bać się, bo mówię, prosto, nawet nie znając języku, bo w tej chwili sztuczna inteligencja jest w stanie naprawdę wiele rzeczy i to dobrze przetłumaczyć. No z jednej strony no to no jest to problem dla tych, którzy są tłumaczami, ale z drugiej strony no pomaga tym, którzy na ten moment no nie są biegli, przynajmniej tutaj jeśli chodzi o funkcjonowanie na rynkach europejskich, to wykorzystanie narzędzi ze sztucznej inteligencji czy e-commerce, e-eksport bardzo prosto może pomóc w rozwoju działalności gospodarczej i w rozwoju eksportu w tych małych, średnich i mikroprzedsiębiorstwach.
Pani Ewo, w takim razie kiedy jakieś najbliższe szkolenie? Czy już coś wiadomo? Kiedy przedsiębiorcy, nasi słuchacze mogliby to poznać?
W tym roku już zrobiliśmy szkolenie, natomiast będziemy starali się w przyszłym roku zrobić takie szkolenia. Mam nadzieję, że jeszcze więcej firm będzie przychodziło, bo ja powiem szczerze, że trochę byłam zaskoczona, chociaż frekwencja nie była najniższa, ale korzystajcie Państwo z tego, naprawdę, bo oczywiście można też się szkolić online na różnego rodzaju webinariach, podcastach i tak dalej, ale zawsze lepiej jest móc zadać pytania na żywo ekspertom, którzy tutaj przy-, przyjadą do nas, no bo czasami w natłoku różnych maili czy przekazywanych online informacji no możemy nie dostać takiej odpowiedzi, jakiej byś, byśmy potrzebowali, a tutaj ten ekspert nam nie ucieknie, tylko można po prostu siąść chwilę i z nim porozmawiać.
Czy warto sobie przygotować taką listę pytań do, do takiego eksperta już wcześniej?
Oczywiście, no bo te informacje to nie są tajne informacje. W tej chwili można wpisać zapytanie i sztuczna inteligencja albo w ogóle tradycyjne kanały informacji też nam udzielą takiej podstawowej wiedzy i jak coś będzie niejasne, wy-, wypisać sobie, co jeszcze by trzeba było doprecyzować z perspektywy naszej działalności, tak żeby jak najbardziej efektywnie skorzystać z tych szkoleń, z tych spotkań. Więc na pewno będziemy robili szkolenia, na pewno będziemy zapraszali firmy. Liczę na to, że więcej firm będzie przychodziło i że więcej firm będzie zadawało pytania, bo y, y, odważmy się. Dzisiaj mówiliśmy o tym z kolegą na, na forum, y, w którym uczestniczyliśmy, że Firmy, żeby rozwijać swoją działalność, to przede wszystkim muszą mieć dobrych ludzi, pomysł, muszą mieć odwagę i informacje. Informacje i kontakty to są podstawy. No, przy gospodarce oparte, opartej na wiedzy, a w tej chwili tak, taka jest jakby, taki jest trend, no to nie mając tych elementów, no to ciężko się będzie rozwijać. I tutaj kluczem właśnie są, są te elementy, o których mówimy. No a przede wszystkim ta odwaga, zadania pytania, pójścia, podejścia do eksperta, zebrania informacji z różnych źródeł. My się staramy tutaj z kolegą, współpracując już od kilku miesięcy, a myślę, że będzie się to dalej rozwijało, przekazywać informacje nie tylko z reprezentowanych przez nas podmiotów, ale jak najszerzej, żeby firma miała wybór, tak? Bo nie zawsze jest tak, że P A I H, czyli Polska Agencja Inwestycji i Handlu, czy Agencja Rozwoju Przemysłu, czy jakikolwiek inna instytucja wspierająca biznes, ma wystarczającą liczbę narzędzi albo taki instrument, który akurat jest potrzebny na danej firmie, więc zawsze polecamy usługi z różnych zakresów, w zależności od tego, jaka jest potrzeba firmy. Ale trzeba się odważyć, iść na to szkolenie i się z nami spotkać.
I tej odwagi. Mhm. Tej odwagi oczywiście życzymy naszym słuchaczom i widzom. Natomiast jeśli chodzi już o konkretne terminy tych szkoleń, myślę, że jak najbardziej pani Ewa do nas będzie przekazywać te informacje, a my również będziemy to publikować.
Z całą przyjemnością.
Na stronach internetowych również P A I H U też można znaleźć szczegóły, podejrzewam.
E, oczywiście, e, na stronach P A I H U, e, ale też na e, portalu promocji eksportu trade kropka gov kropka p l w zakładce wydarzenia są wydarzenia nie tylko u nas w regionie, ale z całego kraju, w których albo P A I H uczestniczy, albo którym patronuje, albo też inne wydarzenia takie, które są wartościowe dla biznesu, więc zachęcam do zaglądania na stronę, ewentualnie no wystarczy wykonać telefon do mnie, czy przyjść do biura, czy, czy do kolegi. My się też polecamy nawzajem, więc i, i, i różnego rodzaju wydarzenia, czy wykłady, czy prelekcje albo panele, które organizujemy, to na pewno poinformujemy. I Państwa oczywiście też będziemy na bieżąco informować.
Dziękujemy. To w ogóle nie jest przypadek, że dzisiaj spotykamy się jako Polska Agencja Inwestycji i Handlu i A R P, czyli Agencja Rozwoju Przemysłu. To jest współpraca już trwająca kilka miesięcy. Proszę naszym słuchaczom powiedzieć, na czym ona tak naprawdę polega. No i tu już przechodzimy do pana Tomasza.
<laughs> Tak. E, tak, współpracujemy, współpracujemy, ale e, to też wynika z tego, że biuro zostało niedawno otworzone w, w, akurat w Kielcach i ta współpraca jest, jest dłuższa, dlatego że jesteśmy instytucjami w grupie dosyć dużej, grupie takiego Funduszu Rozwoju.
P A I H U, tak.
To są instytucje, które generalnie intencją tych instytucji jest wspieranie biznesu, wspieranie sektora M S P, wspieranie też dużych przedsiębiorstw, ale nie ukrywajmy, tego sektora M S P jest zdecydowanie więcej, tak i mikro.
I mikro też.
e, bo dużych firm mamy jakąś ograniczoną ilość. Natomiast e, najwięcej wsparcia oczywiście potrzebuje ten mniejszy, mniejszy przedsiębiorca, który, który może nie ma tych wyspecjalizowanych służb, które przeanalizują mu całą, całą, całą dostępną e, opcję finansowania, jakichś wsparć, które, które udzielają różnego rodzaju instytucje. Rzeczywiście uczestniczymy bardzo często w wydarzeniach, staramy się mówić o tym, czym dysponujemy, bo są to różnego rodzaju produkty, oprócz takich typowych produktów doradczych, gdzie wspieramy sam biznes i pomagamy w rozwoju tego biznesu, no to też fizycznie staramy się udzielać różnych innych formuł, takich jakie Państwo znacie na rynku, tak? Są dotacje, są ulgi podatkowe, są pożyczki, są kredyty w instytucjach bankowych. W ogóle w grupie Polskiego Funduszu Rozwoju, Funduszu Rozwoju mamy Polski Fundusz Rozwoju, mamy Bank Gospodarstwa Krajowego, mamy P A R P, e, Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, mamy KUKE, mamy P A I H, mamy Agencję Rozwoju, tak, P F R już mówiłem, mamy jeszcze Agencję Rozwoju Przemysłu, tak?
Ubezpieczenia i P F R. Tak jest.
Wszystkie instytucje są otwarte dzisiaj na ten sektor przedsiębiorstw prywatnych, które do nas przychodzą i zadają różnego rodzaju pytania, tak? Czasami są to pytania, o których dzisiaj w sumie rozmawialiśmy, jakie mamy dotacje, ale my staramy się wykorzystywać wszystkie instrumenty, czasami też doradzamy, żeby wykorzystywać, wykorzystywać to, co jest w sumie najprostsze dla przedsiębiorstw. Dzisiaj, dzisiaj na, na, na wydarzeniu też o tym mówiliśmy. Przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwo, które przychodzi albo otwiera, albo próbuje wejść w nowy biznes, szuka rozwiązania, które jest najprostsze, najłatwiejsze i najpewniejsze.
To dobrze czy źle?
To jest dobrze, jak szuka takiego rozwiązania, natomiast my widzimy też na rynku, że no tutaj mówimy o tej odwadze, tak? Czasami, czasami trzeba w którymś momencie podjąć decyzję. Pierwsza decyzja to jest to, że w ogóle wchodzimy w sektor e, przedsiębiorstw. Niektórzy wchodzą w tą jednoosobową działalność gospodarczą, niektórzy wybierają już na samym początku jakąś spółkę prawa handlowego, otwierają ten biznes, zaczynają działać. Na początku finansują się przeważnie własnymi środkami albo gdzieś pozyskują jakąś, nie wiem, dofinansowanie na otwarcie tej działalności. I od samego początku można powiedzieć, że w zależności od tego, jaki ten biznes jest, można szukać różnych wsparć, tak? Są czasami pożyczki preferencyjne na otwarcie nowej działalności. Są też i pożyczki, kiedy mamy jakąś inwestycję. Mamy e, Polską Strefę Inwestycji, czyli ulgi podatkowe. To z uporem maniaka, ale będę powtarzał i tak, zapomnijmy już o tym, że działają strefy zlokalizowane w strefach, czyli jak ktoś popatrzy się, że jest specjalna starachowicka strefa ekonomiczna i patrzy się tylko na Starachowice, To źle.
To bardzo źle.
To bardzo źle.
<laughs> Tym bardziej, że już nawet w czasie spotkań, wychodząc właśnie naprzeciw, wychodząc do właśnie przedsiębiorców, do, do firm, pojawiacie się na terenie całego Świętokrzyskiego, a może nawet i dalej.
Niech pojawiamy się wszędzie, bo od, od, od dwa tysiące osiemnastego roku działa w ogóle Polska Strefa Inwestycji, czyli każda, każde miejsce w Polsce jest strefą. Nie musi być wpisane nigdzie na żadną specjalną decyzją. Po prostu każda działka inwestycyjna, gdzie dany klient, nasz przedsiębiorca chce zainwestować środki, jest strefą. Program ciągły, nie ma żadnych ekstra naborów, nie trzeba się wpisać w jakieś specjalne wymagania. Trzeba po prostu prowadzić działalność w zakresie pewnego kodu P K D. Głównie to jest produkcja, jakieś specjalistyczne usługi związane z księgowością, czyli takie usługi dla biznesu. No ale ta produkcja to jest ten główny, główny taki core biznesowy, którego my się trzymamy. I tutaj, jak Ewa wcześniej powiedziała o, o tym e-commerce. Dzisiaj widzimy dwa rodzaje takiej działalności. Mamy firmy handlowe, które handlują. One akurat mają najtrudniej na rynku, bo tych wsparć dla samej firmy, która prowadzi działalność handlowa, jest mało.
No i P A I H też tego nie robi de facto, stricte.
Ale tak, i to jest problem, ale coraz częściej pojawiają się firmy, które zbudowały już jakąś swoją bazę, zaczyna, prowadzą ten handel dosyć mocno i patrzą się na to od tej strony, że fajnie mam tą jedną nogę handlową, którą prowadzę, ale może wreszcie jest moment, kiedy trzeba w coś zainwestować, czyli trzeba zainwestować i trzeba zrobić coś swojego, czyli
Mhm. I zrobić własną markę.
No tak.
zacząć produkować. Jeżeli taka firma ma taki pomysł na produkcję, to bardzo fajnie, jeżeli o tym nam powie, dlatego że my pomożemy jej z tym, żeby tą produkcję mogła zacząć prowadzić, na przykład w formie decyzji inwestycyjnej, bo w ramach tego będzie chciała wybudować sobie halę, wyposażyć jakieś maszyny i urządzenia i uzyskać ulgę podatkową, a my pomożemy jej sfinansować ten projekt. Więc to są firmy, które dzisiaj są w handlu, ale szukają już trochę swojej marki, bo okazuje się, że obsługują tysiące czasami klientów, ale w sumie zawsze sprzedają coś kogoś.
Coś innego.
Natomiast z drugiej strony mamy firmy produkcyjne, które patrzą się na to od tej drugiej strony, czyli na dzisiaj handlują tylko z dużymi odbiorcami, którzy od nich biorą ten swój produkt, no ale to jest obarczone tym, że teoretycznie patrzą się na rynek w ten sposób, że mogliby trochę zacząć sami sprzedawać, czyli znowu te firmy szukają rozwiązań do tego, żeby wprowadzić właśnie nowe, nowe, nowe kierunki, czyli zacząć prowadzić ten handel samemu i zacząć ten.
Mhm.
To jest takie dwa, dwa, dwa światy, ale to zaczyna się rzeczywiście dziać. Bardzo też chcemy, że jeżeli handlujemy produktami, I, i te produkty, które produkty są eksportowane w różne części świata i korzystamy z platform, które mamy dostępne na rynku albo budujemy własne, to bardzo byśmy chcieli, żeby jednak ten produkt był wytwarzany na miejscu, tak?
W Polsce.
Czyli bardzo byśmy chcieli, żeby firmy wykorzystywały różnego rodzaju formy, czy to będzie decyzja strefowa i ulga od, w podatku dochodowym od wartości inwestycji.
Mhm.
Województwo świętokrzyskie w ogóle, tak jak dzisiaj też byliśmy na wydarzeniu razem ze strefą starachowicką, te wartości nakładów są naprawdę, proszę spróbować sobie sprawdzić, zadzwonić, zadzwonić do nas. My na pewno wspomożemy, powiemy, przekażemy informację, jak to wygląda, ale taki minimalna wartość nakładów inwestycyjnych w ogóle w województwie świętokrzyskim dla takiego mikroprzedsiębiorstwa to jest w niektórych no, sto tysięcy złotych, tak? To nie są duże nakłady, ale jeżeli ktoś uzyska sześćdziesiąt procent ulgi w podatku od tych stu tysięcy, to ma sześćdziesiąt tysięcy do odliczania z podatku dochodowego P I T, który będzie, który będzie płacił. Więc tak, i te
Które może zainwestować na przykład w rozwój eksportu.
No tak.
sześćdziesiąt nie zapłaci i wykorzysta je w, na pewno w innym fajnym celu, ale to powoduje pewnego rodzaju e, myślenie takie w dłuższej perspektywie, bo firma widzi, że jednak nie płaci e, pewnych, e, pewnych obciążeń, które gdzieś tam na samym końcu się pojawiają, a dzięki temu może się bardzo fajnie i szybko rozwijać.
Przechodząc już dalej w naszej rozmowie, musi paść jakiś konkret dotyczący zbliżającego się Świętokrzyskiego Kongresu Energii. To wydarzenie zaplanowaliśmy na Politechnice Świętokrzyskiej dwudziestego ósmego listopada. Więcej szczegółów dotyczących współpracy organizatorów, a tak naprawdę naszych gości również, którzy są tutaj razem z nami, zdradzą sami goście. Panie Tomaszu, proszę naszym słuchaczom powiedzieć, jak to będzie wyglądało ze strony A R P, co przygotowaliście, jakie będą wasze panele i na jaki temat.
Będzie nie tylko panel, tak? Będzie takie krótkie wystąpienie, gdzie będę chciał Państwu trochę opowiedzieć o tym, czym zajmujemy się w agencji i jakimi produktami dysponujemy na dzień dzisiejszy. Więc trochę takiej praktyki, informacji konkretnie, jakie produkty, jakie formy wsparcia, jakie dotacje, tak, dotacja Digit, pożyczki, pożyczki inwestycyjne, obrotowe. Trochę informacji o naszej spółce leasingowej i informacji o spółkach w grupie Polskiego Funduszu Rozwoju, co możemy w nich uzyskać. A myślę, że dalszą część opowiem już w trakcie panelu, w którym będziemy trochę mówić o jak prowadzić inwestycje, jak prowadzić inwestycje w tą transformację energetyczną, aby osiągać lepsze wyniki, tak? Aby generować dobry wynik, dobry, dobry zysk.
E, czyli to, co firmy dzisiaj trochę potrzebują. Z jednej strony potrzebują wsparcia w zakresie sprzedaży, czyli takiej pomocy z wyjściem na rynki, nowe rynki. Ja polecam rynki zagraniczne, bo one są najbardziej rentowne i to, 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 to jest ważne dla firmy, z jaką rentownością dzisiaj działa. Ale z drugiej firmy, firmy, firmy patrzą się na koszty swoje. No, trzeba inwestować, bo to jest koszt może na, na, na dzień dzisiejszy, ale później ta działalność jest bardziej efektywna, czyli co trzeba robić? Trzeba się automatyzować, trzeba szukać rozwiązań, które w przyszłości będą generować mniejsze koszty, a do tego są potrzebne inwestycje. No i oczywiście na koniec Polska Strefa Inwestycji, czyli jak już nie będziemy, będziemy mieć dobre przychody, niskie koszty, będziemy mieć wysoki zysk, a od tego trzeba będzie odprowadzić podatek. A jeżeli inwestujemy, no to szukajmy wsparcia, które jest dostępne, a ta Polska Strefa Inwestycji i działalność akurat tutaj w województwie świętokrzyskim Starachowickiej Strefy jest idealnym połączeniem i miksem tego, żeby no, rozwijać firmę i, i, i jak gdyby działać, działać długofalowo, no ale to głównie rozwijać firmę, tak? Mieć, mieć ten potencjał wzrostu w przyszłości.
Szczegóły kongresu na kongres energii kropka e u, tam właśnie znajdziecie szczegóły na temat wydarzenia piątkowego. Natomiast jeszcze skorzystamy z tego, że mamy tutaj panią Ewę. Pani Ewo, co P A I H mógłby zaproponować, będąc tam na miejscu? To, że zobaczycie się z przedsiębiorcami, z firmami, to jedno, no ale jednak z takich spotkań musi coś wyniknąć.
Ja powiem w ten sposób. My staramy się angażować w różne przedsięwzięcia, ale oczywiście energetyka jest takim bardzo ważnym kierunkiem rozwoju naszej gospodarki, naszego kraju i elementem, który też jako Polska Agencja Inwestycji i Handlu bardzo mocno promujemy, promując w ogóle markę gospodarczą Polski i polskie przedsiębiorstwa, polskie produkty, polskie usługi. Ale też zajmujemy się przyciąganiem inwestorów zagranicznych do nas i ten obszar energetyczny też, ten sektor energetyczny też jest w obszarze zainteresowania zagranicznych inwestorów z różnych rynków. Ostatnio czytałam, że dość mocne zainteresowanie jest ze strony rynków azjatyckich, na przykład Japonii. Po naszej wystawie i po udziale Polski, który też obsługiwała Polska Agencja Inwestycji i Handlu na Expo w Osace. Więc, więc tutaj myślę, że z jednej strony my staramy się zaangażować na zasadzie takiej, że prawdopodobnie będziemy mieli wystąpienie eksperta branżowego z zakresu energetyki, który opowie o projektach inwestycyjnych, które bądź zostały zrealizowane z udziałem P A I H u, bądź są w trakcie realizacji z tego sektora energetycznego.
Ale też prawdopodobnie też będzie informacja na temat tych rynków zagranicznych, które są potencjalnie zainteresowane inwestycjami u nas, bo nadmienię tylko, że w tej chwili Polska jest bardzo atrakcyjnym obszarem inwestycyjnym dla różnych krajów z całego świata. Świadczą o tym na przykład dobitnie rekordowe wyniki tego działu eksportów Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu, która za pierwsze trzy kwartały zanotowała aż czterdzieści dwa projekty inwestycyjne wspierane przez P A I H o wartości łącznej ponad trzech miliardów euro, w których zadeklarowano około ponad cztery tysiące dodatkowych miejsc pracy. Więc myślę, że tutaj warto o tym mówić. Mówię, że będą nagrane informacje, <laughs> dlatego że w P A I H-u śmiejemy się, że my pracujemy wiecznie, cały czas, ponieważ mamy biura na całym świecie i w tych biurach są różne strefy czasowe. A mówię, że będą nagrane informacje, a ja tylko uzupełnię pewne dane, ponieważ panowie prezesi są za granicą i ekspert również jest za granicą, więc on nie wiadomo, czy będzie w stanie się połączyć online. Jeśli się to nie uda, to prześle nam po prostu szczegółowe informacje gdzieś z okolic Ameryki Południowej. Więc, więc myślę, że to też jest taka dodatkowa informacja, że staramy się ściągać tych, te bezpośrednie inwestycje zagraniczne do Polski, ale też pomagamy polskim inwestorom inwestować, bo coraz więcej polskich firm też korzysta ze wsparcia i doradztwa P A I H-u w zakresie loka- lokalizacji, tak, lokowania inwestycji. Natomiast one są finansowane tutaj przez kolegów, są wspierane przez Polską Strefę Inwestycyjną. Także nasze usługi się są komplementarne, uzupełniają się. No i dlatego też tak ściśle współpracujemy, chociaż ja krótko, bo biuro zostało otwarte dopiero oficjalnie w lipcu tego roku. No ale myślę, że na razie współpraca nam się tutaj genialnie układa, jeśli chodzi o poziom regionalny. Poziom krajowy nas wspiera, bo tam jest Team Poland, tak, już kończę. No i, i o tym będziemy mówić. Ja uzupełnię to, to czym ja się zajmuję i jak ja mogę pomóc tutaj w regionie.
W takim razie serdecznie zapraszamy na to wydarzenie. Świętokrzyski Kongres Energii, dwudziestego ósmego listopada, od samego rana na Politechnice Świętokrzyskiej na auli mnóstwo wspaniałych gości. Kto zainteresowany tematem, przypominam, strona internetowa kongres energii kropka e u. Natomiast również dodajmy i zaznaczmy, że na YouTubie, na kanale YouTube Radia Rekord Świętokrzyskie będzie prowadzona transmisja online. Będzie można nie tylko posłuchać, ale również zobaczyć te wszystkie prelekcje wyśmienitych gości z naszego kraju, ale zresztą, tak jak słyszycie, nie tylko z naszego kraju, bo gdzieś tam jednak co niektórzy mogą znajdować się poza granicami nawet i samych Kielc, a jednak uczestnicz-, uczestniczyć w tym oko, oto kongresie. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy.
Dziękujemy.
Zapraszamy. Przypominam, że naszymi gośćmi na antenie Radia Świętokrzyskie byli pani Ewa Kapel-Śniowska z Regionalnego Biura Handlowego w Kielcach, Polska Agencja Inwestycji i Handlu,
Dziękuję, zapraszam do kontaktu.
I pan Tomasz Król, Agencja Rozwoju Przemysłu S A.
Dziękuję bardzo i zapraszam na kongres. Proszę się zapisać i, i, i uczestniczyć aktywnie w tym wydarzeniu, bo na pewno będzie wiele ciekawych informacji na temat tego, jak można pozyskać różnego rodzaju środki, ale też pewnie informacji o tym, co, co będzie się działo w gospodarce i, i pewnie w kraju, i na świecie.
W kraju i na świecie.
Tak.
Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w piątek.